W Częstochowie powstawał pierwszy klub w Polsce. Moja koleżanka dostała ulotkę od dziewczyn, które rozdawały takie ulotki i powiedziała, że nowo otwierany klub w Częstochowie, w związku z czym stwierdziłyśmy, że coś nowego, coś fajnego trzeba spróbować. Tutaj to było coś nowego i ta formuła naprawdę mi strasznie, strasznie przypasowała. Natomiast jeżeli chodzi o odżywianie, to byłam totalnym <laughs> zaprzeczeniem dobrego odżywiania, ponieważ absolutnie nie jadłam śniadań. Przypadkowy jakiś jogurcik, twarożek, to było głównie to, czym się żywiłam. Brak czasu na obiad, przypadkowa kanapka wieczorem, także z racjonalnym <laughs> żywieniem naprawdę nie miałam wiele do czynienia. A tutaj się okazało, że rzeczywiście powinno się jeść wszystko, wszystkiego po trochu dostarczać organizmowi. Tutaj w Mrs. Sporty to jest fantastyczne, że są dziewczyny, które cały czas nas korygują, cały czas przypominają o tym, że trzeba wciągnąć brzuch, trzeba ściągnąć łopatki. To jest super sprawa, bo cały czas jesteśmy korygowane, poprawiane i to wszystko jest z uśmiechem na ustach. <laughs> Wszystkie panie się tam czujemy zupełnie swobodnie, nie ma problemu z tym, czy wszystko jedno, czy wiek jest taki, czy taki, czy waga jest taka, czy taka, wszystkie się tam czują super i swobodnie. Samo 30 minut treningu. To jest akurat ten czas, kiedy można spokojnie wygospodarować w drodze z pracy do domu, więc to jest ekstra. Nikt się nie zaopiekuje nami tak, jak my same. I w chwili, kiedy ja do tego dojrzałam, to akurat ten klub był otwierany. Na początku oczywiście ten cel to był taki, żeby zrzucić kilogramy. Taki najbardziej prosty, oczywisty. Natomiast się okazało, że jest to tylko taki przystanek po drodze, że to wszystko to jest totalna zmiana trybu życia, totalna zmiana myślenia, totalna zmiana odżywiania. Moim celem w tym momencie jest to, żeby oczywiście utrzymać to, co zdobyłam i to, co do tej pory osiągnęłam. Natomiast takim celem jeszcze dodatkowym to jest właśnie to, żebym ja się dobrze czuła sama ze sobą. Dziewczyny, to jest czas dla Was. Wszystko jedno, jaki macie cel, czy chcecie zrzucić kilogramy, czy chcecie przestać chorować, czy chcecie przestać mieć problemy z kręgosłupem. To wszystko tutaj da się osiągnąć. Ja to wszystko przetestowałam, wszystkie te etapy <laughs> przetestowałam i to naprawdę działa. Natomiast jeżeli żaden z tych celów nie jest waszym celem, to po prostu same treningi uwalniają tyle endorfin, że po prostu wychodzimy stąd szczęśliwe. Super być Mrs. Sporty.